Hej, hej, witam was w kolejnym materiale poświęconym Dead by Daylight. Szybkie omówienie mid chaptera, y, który właśnie wczoraj wleciał sobie na live serwery i w zasadzie mamy delikatne zmiany, jeżeli chodzi właśnie w porównaniu do e, wersji P T B, którą omawiałem wam też jakiś czas temu. Mianowicie zaczynając od zmian perków, Ultimate Weapon aktywuje się na piętnaście sekund, e, wcześniej było to trzydzieści i teraz same y, mamy po prostu pokazane aury surwów na trzy y, sekundy oraz cooldown został zwiększony do sześćdziesięciu sekund. D S została wywalona z y, inna animacja, ale za to czas stana został wydłużony do pięciu sekund, czyli de facto D S powiedzmy wrócił do wyjściowej, do wyjściowej swojej wartości i adrenalinka, czas y, bonusu do movement speeda zredukowany do trzech procent i adrenalina nie aktywuje się w momencie, kiedy jesteśmy powiesieni na haku bądź jesteśmy targani e, przez e, killera i adrenalina nie powoduje już wybudzenia z świata snu Freddy'ego Krugera. No i generalnie tyle, jeżeli chodzi o same perki. Oczywiście Haddonfield zmieniony de facto praktycznie tak samo jak było na P T B. E, główna ulica na środku zmniejszona, redukcja ilość, e, zredukowana ilość domków i do każdego domku można po prostu, e, można po prostu wejść na nas dodatkowe utworki, a w zasadzie no po prostu wejścia do e, głównego domku po prostu Myersa. No i tak to w zasadzie, jeżeli chodzi, wygląda. E, I w zasadzie można przejść do zmian w zasadzie Blighta, który w zasadzie jest, została poprawiona kolizja, jeżeli chodzi o tekstury i delikat-, delikatne zmiany na jego trzech addonach. Mianowicie mowa tutaj o Shredded Notes, Summoning Stone oraz Soul Chemical. W zasadzie to zostało zmienione, jeżeli chodzi o Twinsy. Jeżeli chodzi o Twinsy, Wiktor będzie teraz świecił na czerwono, gdy jest podatny na ogłuszenie, a na biało, gdy nie jest. Dodano nową ikonę, która pokazuje, kiedy możemy przyzwać Wiktora. Wizualny terror również dla niego. Charlotte może teraz przywołać Wiktora w dowolnym momencie. Skrócono czas potrzebny na powrót Char-, do Charlotte Wiktora do półtorej sekundy, wcześniej było to trzy. Skrócony czas potrzebny do uwolnienia Wiktora, w zasadzie powiedzmy wyplucia go na świat, jakkolwiek to nie zabrzmi w tym momencie, do zero przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy. Skrócony, skrócony czas potrzebny do naładowania ataku do zero przecinek osiemdziesiąt pięć sekundy i wydłużony czas odno-, odnowienia Wiktora do dziesięciu sekund, aby powrócić po ogłuszeniu, a w zasadzie po skopaniu, wcześniej było to sześć sekund, więc generalnie zmiany, które sprawiają, że po prostu Twinsy mają być troszkę bardziej dynamiczniejsze. No i w zasadzie zmiana na dwóch addonach, e, Tiny Finger Mine oraz Toy e, Toy Sword. Jeżeli, no w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o zmiany, zmiany jeżeli chodzi na, na killerach. E, idąc dalej, sklep został całkowicie przebudowany, tak jak w zasadzie można było to zauważyć. Inaczej posegregowany. W ogóle jeszcze mam dostawać jakieś cotygodniowe, e, cotygodniowe prezenty, aczkolwiek osobiście nie ogarnąłem jeszcze, o co w tym wszystkim e, chodzi. Idąc dalej, jeżeli chodzi w ogóle o zmianę, powiedzmy nawet nie stricte gameplayową, bardziej technologiczną, D B D zostało przerzucone oficjalnie na Unreal Engine pięć, więc de facto grafika w D B D może być jeszcze, ale to jeszcze lepsza. Czy, grafika, czy ładna grafika to jest to, czego potrzebujemy? Nie wiem, choć się domyślam. No i z, właśnie z tego względu również sama gra na konsolach waży o osiemnaście gigabajtów mniej, więc de facto jak ja ściągałem ten patch, no to musiałem de facto ściągać trzydzieści trzy giga D B D od nowa, nie pamiętam ile ważyło wcześniej, więc to wam, tego wam generalnie właśnie nie powiem. Oraz yy, rzeczy, które wyleciały równocześnie właśnie z samym, z samym yy, mid-chapterkiem, mianowicie dziewiętnasty tom, archiw, no i również od trzydziestego będziemy mieli e, nowe zadanie społeczności, e, które zostanie gdzieś tam rozwinięte już niedługo, przynajmniej z tego, co ja wyczytałem na, na Twitterze slash Xie po prostu D B D, no nie było jeszcze co będzie trzeba zrobić, tylko że właśnie e, takie wyzwanie się pojawi, a w zasadzie już się pojawiło i będzie trwało do trzydziestego kwietnia. No i w zasadzie to by było na tyle, a w zasadzie nie. Ostatnia rzecz, pojawił się nowy legendarny skinek do Huntreski i jest on po prostu piękny. Dla mnie, jako dla człowieka, który swojego czasu był mainem Huntreski, naprawdę cały czas lubię mega grać tą postacią. Dla mnie to jest coś naprawdę pięknego, więc coś czuję, że ten skinek niedługo, niedługo wleci, ale to się jeszcze okaże. To by było na tyle. Szybki pięciominutowy materiał. Dzięki za uwagę. Na karcie społeczności macie ankietę właśnie dotyczącą Hardcore Survivor. Czy będziemy to robić, czy nie. W zasadzie więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Dzięki, do następnego. Hej, hej.